Cześć. W tym nagraniu chciałem Wam opowiedzieć o moim namiocie i macie do spania, które nabyłem, które testuję przed tegoroczną wyprawą i chciałem podzielić się z Wami moimi wrażeniami na ich temat. Namiot, który tam widać za mną, który Wam za chwilę jakoś przybliżę, to jest Camp dwa S L, to oczywiście skrót od Superlight, oraz mata M TAC ukraińskiej produkcji, którą zakupiłem na Allegro. Widziałem, że one są bardzo popularne na, w sklepie Militaria. To, co jest jakoś dla mnie ważne, żeby Wam przekazać, to że cały ten sprzęt, który jakoś tutaj się przewija w tych moich nagraniach, czy o którym opowiadam, wszystko to kupuję za swoje własne pieniądze. Nikt mi za to nie płaci, że o tym opowiadam. To po prostu jakaś taka moja inicjatywa, żeby podzielić się z Wami moimi wrażeniami, moim doświadczeniem z użytkowania tych sprzętów. Zapraszam Was do mojego obozu. Jest trochę niechlujny, rozkładałem go wczoraj w środku nocy. Miałem trudną drogę. Marzyłem o tym, żeby po prostu się położyć spać. Tutaj pod tarpem, jak widzicie, mieści się mój motocykl. To jest Hanka. Wiem, że jestem mało oryginalny, ale tak właśnie nazywam moją Hondę Hornet. No i tutaj jest namiot, którego pełna nazwa to Camp Minima dwa S L. Maty są poskładane, dwie, bo w bonusie opowiem Wam o jeszcze jednej. No, myślę, że to jakoś nie zmniejsza wartości nagrania, czy one są w tych swoich pokrowcach, czy nie. To jest namiot. To, co w nim lubię, to to, że on funkcjonuje również bez tropiku. Można tak naprawdę pod samym tarpem rozłożyć sobie moskitierę i wtedy jest fajnie widać wszystko naokoło, jest trochę większy przewiew. Można się czuć bliżej swojego motocykla, prawda? Tak, teraz przyszło mi do głowy, że też z takich różnic między namiotem a, a hamakiem to jest też poczucie bezpieczeństwa, że ja bezpieczniej czuję się będąc w hamaku na wysokości, też z taką możliwością wyjrzenia w każdej chwili, co się dzieje. Namiot jakoś tak, to, że jest na ziemi, to, że jakoś patrzę na wszystko z dołu, podczas gdy z hamaka z góry. No, mniej bezpiecznie czuję się śpiąc w namiocie. Na dodatek jak mamy właśnie tropik, to po prostu nie widać nic naokoło, nie? No dobra. W tym namiocie lubię to, że tutaj mamy taki system mocowania drzwiczek. Można sobie tak w różny sposób wentylować ten namiot. Można się całkiem zamknąć, można się otworzyć tak do połowy, tak jak ja to zrobiłem. Na milion różnych innych szerokości. Można też całkiem te drzwiczki zdemontować. Tam na końcu, nie wiem czy widać, chyba widać, jest yy, taka szczelina, którą to powietrze jakoś ma cyrkulować. Niestety cyrkuluje słabo. Jak mamy tropik, to naprawdę jest w środku ciepło. <clears throat> Ten układ, tarp, motocykl, namiot, mm, jest dla mnie super w podróży. W namiocie tak naprawdę śpię, dlatego dla dwóch osób dwuosobowy namiot jest według mnie świetnym rozwiązaniem. Mogę sobie tutaj jakieś potrzebne rzeczy na rano, buty, wodę ustawić właśnie pod tymi drzwiczkami. Bagaż, który jest dla mnie jakoś ważny, zamykam i montuję w kufrze. Wożę rzeczy w worku, bo po prostu łatwiej się wyciąga wszystko naraz i łatwiej też potem wszystko ścisnąć. A rzeczy jakoś tam, mm, które są dla mnie no ważne, ale jakoś nie boję się, że zostaną ukradzione, one po prostu sobie leżą pod tarpem na motocyklu. <clears throat> No dobra. Namiot jest bardzo lekki, waży niecałe półtora kilo. To jest namiot typowo trekkingowy, bo zależy mi na tym w podróży, żeby mm, wszystko ważyło jak najmniej, żeby zajmowało jak najmniej miejsca. Tak on wygląda tutaj sobie w środku. Naprawdę dwie osoby, ja mam metr osiemdziesiąt trzy, dwie osoby tutaj śpią naprawdę komfortowo. Teraz maty. Dzisiaj spałem sobie na pożyczonej dzięki uprzejmości mojego przyjaciela macie Naturehike. Tutaj nie wiem, czy widać te wszystkie napisy. O, sleeping pad. Mamy słabe światło, ale mam nadzieję, że coś tam widać. O, dobra. Czemu na niej spałem? No bo jak spałem na tej macie M TAC, po prostu było mi niewygodnie.
Tu jest mata M TAC, o której mówię. Trzymam ją zwiniętą w ogóle w tankbagu. Też staram się trzymać cięższe rzeczy mm, jakoś bliżej środka motocykla, żeby to ma wpływ na to, jak się ten motocykl prowadzi. To jest taka mata, ona jest dwuosobowa i to jest fajne, bo ym, całą przestrzeń namiotu wypełnia, po prostu jest podłogą, nie ma takiego, y, takiej możliwości, że coś się tam zwinie, że albo że nagle budzimy się w środku nocy między dwoma matami. To, na co warto, o czym warto pamiętać, to że przy dwóch matach, o czym na co mi zwrócił uwagę kolega, przy dwóch matach, kiedy złapiemy jakąś dziurę, no to zawsze jest jeszcze ta druga mata, nie? A przy jednej macie jest jedna dziura i od razu mamy już przechlapane, także warto mieć ze sobą łatki. <clears throat> Czemu jestem niezadowolony z tej maty M TAC? Kurczę, no ona spełnia swoje jakieś podstawowe zadanie. Izoluje cieplnie i e, jakoś zmiękcza to podłoże, ale mimo wszystko, pomimo że bardzo się starałem jakoś tam mocno napompować tą matę, mm, no dotykałem miednicy, yy, miednicą ziemi. I to po prostu było niekomfortowe. Moja partnerka skarżyła się na to, że ona z kolei barkiem jakoś tam, bark sobie gniotła. Kiedy się śpi na plecach, to spoko, to naprawdę polecam. Natomiast jak się śpi na boku albo na brzuchu, no to już jest gorzej. Tutaj lata mi komar, więc jak zaraz tutaj będzie jakiś trzask i yy, telefon jakoś będzie wstrząśnięty, to właśnie dlatego, że poluje. Może zrobię z nim porządek. Nie udało mi się go zabić, ale przynajmniej go wystraszyłem. Także dlatego ta mata ym, jakoś nie przypadła mi do gustu. Jej niewątpliwymi zaletami jest to, że tak jak patrzyłem na statystyki jakoś tam w necie, to jest bardzo lekka mata na tle innych. Um, no, że właśnie, że jest podwójna w jednym worku, to też miało dla mnie znaczenie, że zajmuje mało miejsca. Pewnie to, że ona tak mało miejsca i jest taka lekka, um, pewnie właśnie to wpływa na to, że po prostu jest mniej wygodna. Oczywiście to jest mata budżet, nie? Jeżeli sobie weźmiemy jakieś tam e, fajne maty, droższe, superlighty, one na pewno będą lżejsze. E, Nie wiem jak u nich z wygodą. Mm, zobaczymy. E, dziś spałem na tej macie Naturehike i jest lepiej.
Zastanawiam się też, czy, czy to ma jakąś um, różnicę, to, czy, czy to robi różnicę, że spałem na jednoosobowej macie, a nie na dwuosobowej macie. No niemniej byłem w stanie napompować matę i nie dotykać ziemi. Um, także spało mi się lepiej i prawdopodobnie taką dwuosobową matę Naturehike'a po prostu kupię i zobaczę, czy, czy będzie miała ten sam standard, czy, um, czy ją po prostu zwrócę. Rozważam też y, zakup jakiejś maty premium. Um, zdarzyło mi się spać na macie Thermarest. Wspominam tą noc bardzo dobrze. Także na pewno jakoś tam zobaczę, jak tam z cenami u nich, czy, czy mają też takie dwuosobowe maty i podejmę decyzję. No niemniej już sporo kasy jakoś wydałem ostatnio na ten wyjazd i ogólnie na motocykle, więc raczej będę celował w budżet. Wracając jeszcze na chwilę do namiotu, to o czym warto wspomnieć, no to też czemu to jest konstrukcja właśnie taka z tropikiem, z moskitierą. Nie tylko dlatego, że zależało mi na tym, żeby mieć możliwość tak bardzo dobrze się wywentylować w jakichś ciepłych krajach, w ciepłych miejscach. Także dlatego, że oglądałem materiały, że takie jednowarstwowe namioty zbierają dużo wilgoci. Podróżując na motocyklu trudno jest z tą wilgocią sobie radzić, no bo wstajemy rano, składamy obóz, jedziemy dalej, zamykamy wszystko w wodoodpornych, szczelnych kufrach, sakwach. To nie ma możliwości wyschnąć. Rozkładamy znowu na nocleg i to tylko ciągle kumulujemy tą wilgoć. Nie? To schnie dużo szybciej i ma dużo lepsze właściwości właśnie wentylacyjne, przez co dużo mniej tej wody się zbiera. Dziś w nocy w ogóle nie zebrałem ani kropelki wody. Wczoraj spałem w miejscu, gdzie była bardzo silna rosa, gdzie były mgły i tam rano obudziłem się, miałem sporo wody na wewnętrznych ściankach namiotu. Na szczęście jak zdjąłem tropik, przewróciłem go na lewą stronę, dwie minuty i wszystko było suche. No i oczywiście, tak technicznie rzecz biorąc, to woda była właśnie na wewnętrznych ściankach tropiku, bo namiot był suchy. Ta woda kapała na namiot, na tą moskitierę, ale po niej spływała i jeżeli tam nie dotykałem moskitiery, to rzeczy były suche, tylko tam, gdzie jakoś dotknąłem, to, to coś mi po prostu tą kropelkę zgarnęło. Na ten moment chyba nie mam nic więcej do dodania. Zapraszam do komentowania, do zadawania mi pytań. Nie zawsze wiem, co powiedzieć, nie zawsze wiem, co jest dla Was ważne. Odpowiadając na pytania, na pewno będzie mi łatwiej odnieść się do tego, co tak naprawdę Was interesuje. Będę wdzięczny za lajka, za subskrypcję, a tymczasem dzięki za to nagranie, za to, że je obejrzeliście i do zobaczenia.